Cześć. Oto plecak Mountain firmy 4F. Duży plecak turystyczny o pojemności 90 litrów. Plecak wyposażony jest w dzieloną komorę główną. Wewnątrz znajduje się materiałowa przegroda, która pozwala wydzielić dwie niezależne przestrzenie transportowe. Szybki dostęp do każdej rzeczy spakowanej do komory zapewnia wszechstronny dostęp do wnętrza plecaka, czyli z góry przez komin, z dołu przez kieszeń dolną oraz przez odpinany panel na ściance frontowej. Komorę główną wspomagają kieszenie na ekwipunek i drobiazgi, dwie kieszenie boczne z wysokimi pionowymi zamkami, kieszeń w klapie zamykającej, siatkowa kieszeń pod klapą zamykającą, dwie duże boczne kieszenie siatkowe. Plecak ten przystosowany jest do korzystania z bukłaka, do systemu hydro. Wewnątrz znajduje się kieszeń typu camelback i zaczepy do podczepienia bukłaka. Żeby dobrze radzić sobie z dużym obciążeniem, taki plecak musi być wyposażony w rozbudowany system nośny. W tym przypadku jest to system ERS. Są to profilowane szelki z regulacją wysokości położenia. Po odpięciu paska na rzep ustalamy wysokość położenia szelek tak, aby dopasować plecak idealnie do własnych warunków fizycznych. Szelki są profilowane. Stabilizację plecaka podczas noszenia wspomagają pasek piersiowy z regulacją wysokości położenia oraz pas biodrowy z szerokimi panelami bocznymi podszytymi przewiewną siateczką. Plecak wyposażony jest w system pasków kompresyjnych. Posiada elastyczne pętle do mocowania kijów, pętle do mocowania czekanów. Na szczególnie trudne warunki atmosferyczne na dnie plecaka znajduje się pokrowiec, który podczas opadów zabezpiecza plecak i jego zawartość. Mountain 4F wykonany jest z mocnego, wytrzymałego materiału Duralon. Jest funkcjonalny, a przede wszystkim bardzo pojemny, idealny do wakacyjnego podróżowania na wyjazdy, na które trzeba zabrać dużą ilość ekwipunku.